Pomagać. Bo naprawdę sami to będzie nam ciężko, nawet ze stowarzyszeniem, bez pomocy reszty. Naprawdę, proszę Państwa. Urząd Miasta, przede wszystkim stowarzyszenie, Urząd Miasta i sponsorzy będą nam w tym, mam nadzieję, wszystkim pomagać. Jeżeli chodzi o święta, no to tak jak Marian powiedział, powinny być dla wszystkich tutaj z Częstochowy bardzo miłe i przyjemne z tych wiadomości, które mamy. No i proszę Państwa, mamy zawodników naprawdę młodych, wszystkich podejrzewam. Sławek jest też z nami. Zawsze młody, wiecznie młody. Życzę wszystkim, naprawdę wszystkich miłych i pogodnych, wesołych świąt Bożego Narodzenia.
Dziękujemy. Tyle prezes spółki CKM WŁÓKNIARz Częstochowa, pan Marek Polaczek. Proszę teraz prezesa stowarzyszenia, pana Mirosława Ziębaczewskiego, żeby zabrał głos.
Dziękuję bardzo. Witam wszystkich serdecznie bardzo. Cieszę się, że tak licznie Państwo przybyliście na naszą konferencję prasową, która po prostu tak na nadchodzące święta zwiastuje nam coś nowego. I mamy wielką nadzieję, że idzie nowe i idzie dobre, prawda? Ten nasz klub, kochany, ta marka Włókniarza, musimy ją podnieść z tego, co się stało w tej chwili, wywindować do góry, bo tam jest po prostu jej miejsce. I ja uważam, że przede wszystkim nasi wspaniali zawodnicy, którzy są teraz troszkę stremowani, bo są pierwszy raz przed Państwem, ale są to bardzo fajni, młodzi, uśmiechnięci chłopcy, łącznie ze Sławkiem, który jest cały czas dobrą duszą zespołu i mam nadzieję, że ściągnie z powrotem dużo kibiców na nasz stadion, bo jego obecność jest naprawdę czymś wielkim dla klubu, łącznie z Kamilem, który może troszkę widać przed pana prezesa w tej chwili, ale podpisze kontrakt, że będzie na każdym meczu musiał być.
Spokojnie.
Sprzedałem teraz świadomość pana prezesa, ale to jest też dla nas bardzo wiążące.
Długo trzymam.
Mam nadzieję, że ten zespół, proszę Państwa, zapewni doskonałe atrakcje i wielkie widowiska, a to spowoduje to, że nasz stadion będzie żył. Mamy tutaj z grupą inicjatywną mnóstwo pomysłów, żeby ten stadion po prostu ożywić, żeby to nie było tylko zawody żużlowe i koniec. Mam nadzieję, że nadchodzący rok będzie naprawdę lepszy dla Włókniarza i Włókniarz się pokaże z tej dobrej strony, bo wiemy, że jest mnóstwo sukcesów, które były do tej pory i musimy tą drogę po prostu prowadzić dalej i to kontynuować. Tą dobrą pasę naszego kochanego po prostu klubu. Życzę Państwu wszystkim, przede wszystkim zdrowych, wesołych, rodzinnych świąt. Dużo, dużo wrażeń na torze w przyszłym roku, a nam wszystkim spokoju, o to bardzo prosimy i dobrych wyników, dobrej pracy. Mam nadzieję, że licencja naprawdę będzie to, co Marian powiedział, bo są takie po prostu już drobne wiadomości, że uważam, że byłoby wielkim nietaktem i wielkim złem, żebyśmy tej licencji po prostu nie otrzymali i będziemy się mogli cieszyć tym, że po prostu nasz klub w przyszłym roku naprawdę daleko zajdzie. Dziękuję bardzo, jeszcze raz życzę wszystkim wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Dziękujemy panu Mirosławowi Ziębaczewskiemu. Jest z nami dwóch nowych zawodników, którzy w tym sezonie wystąpią w barwach Włókniarza. Może jako pierwszy Mirosław Jabłoński. Powiedz, Jak czujesz się w nowym klubie? Jak były przeprowadzone negocjacje z Włókniarzem? No i dlaczego zdecydowałeś się właśnie na Częstochowę?
Witam Państwa bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę, że zasiadam tutaj w tym gronie dzisiaj, ponieważ pierwsze nasze rozmowy w sumie odbyły się z panem Marianem. Dogadaliśmy się bardzo szybko, w obecności oczywiście Jarka Dymka też, który pomagał negocjować wszelkie punkty kontraktu. Jak się czuję w Częstochowie? Jak na razie widać, że jest tworzona nowa marka, idzie nowe i miejmy nadzieję nie zapeszajmy lepsze. Jestem przekonany, że będzie to naprawdę stabilny klub, działający jak porządna firma, która ma określone cele i będzie je w pełni realizowała. Ja na razie ze współpracy mogę powiedzieć tyle, że jestem bardzo zadowolony. Wiadomo, wszystko okaże się w praniu, ale sądzę, że perspektywy szykują się naprawdę, naprawdę bardzo dobre.
Dziękujemy bardzo. Prosimy kolejnego zawodnika, kolejną nową twarz, który za stronem w barwach Lwów wystąpi w przyszłym sezonie, Grzegorz Zengota.
Ale znaną w Częstochowie.
Ja również witam Państwa. Cieszę się, że trafiłem do Częstochowy, bo nie ukrywam, że chciałem akurat <laughs> do Częstochowy trafić, bo tutaj jest tor, na którym bardzo dobrze mi się jeździ i to miało dość duże znaczenie na tym, jaki klub wybierałem. Z panem Marianem dość szybko również doszliśmy do porozumienia, bo w zasadzie tylko raz się spotkaliśmy. Myślę, że spotkanie trwało niecałe pół godziny. Tak szczerze mówiąc, to nie zdążyłem nawet herbaty wypić, a już podaliśmy rękę. Cieszę się również, że właśnie idzie świeże powietrze, że wszystko jest budowane, jak widać i słychać, na solidnych fundamentach i mam nadzieję, że to właśnie od tej chwili następują te lepsze chwile dla Włókniarza, a wszystko oczywiście okaże się w sezonie, ale to będzie zależało oczywiście od wyników, które zależą od nas, a my na pewno zrobimy wszystko, żeby te wyniki były jak najlepsze i żeby Włókniarz zabrnął jak najwyżej w tabeli i miejmy nadzieję, że już baraże będą omijane, a będziemy walczyli o coś więcej.
Bardzo.
Dziękujemy Grzegorzowi, życzymy powodzenia i kolejny z zawodników, tym razem ten, który przedłużył kontrakt z Włókniarzem, Rafał Szombierski, dwa sezony już w Częstochowie. Miejmy nadzieję, że ten trzeci będzie najbardziej udany, do 3 razy sztuka.
Dużo uśmiechu.
Dzień dobry, witam serdecznie. No, chciałem powiedzieć, że chciałbym powtórzyć sezon 2010, bo ten sezon był nieudany dla mnie, ale różne się złożyły na to rzeczy i wyciągnąłem już wnioski i myślę teraz tylko do przodu. Myślę, że będzie machająca rączka.
Dziękuję.
Oby tej rączki machającej było jak najwięcej.
Sławek był.
Kolejny z zawodników, który raz w Częstochowie, raz poza Częstochową, ale mało kto wyobraża sobie Częstochowę bez Sławka Drabika. Sławek, witamy ponownie. Powiedz, jak czujesz się w swoim starym, nowym klubie?
Generalnie jeszcze tutaj tak naprawdę, żebyśmy się nie dogadali po prostu.
Znowu.
Mogę powiedzieć, że przyszedłem jako menadżer, ale jako zawodnik jeszcze tutaj żadnych konkretnych rozmów nie było. Z drugiej strony to jest środek nocy dla mnie, także
Sławek jeszcze śpi. Sławek jeszcze śpi także.
proszę kawę.
Proszę kawę dla Sławka.
To może prezes Polaczek zdradzi nam więcej, w jakim charakterze ewentualnie Sławek w przyszłym sezonie.
To znaczy
Czy tylko zawodnik, menedżer, jak?
Sławek będzie, no jeżeli, mam nadzieję, na pewno się dogadamy, nie ma, jak ja to mówię, Sławek, nie masz innego wyjścia, musisz być z nami. Dogadamy się, będzie jeżdżącym trenerem, pomocnikiem zawodników, wszystkim. Także tu będzie taki człowiek, człowiek orkiestra, który naprawdę poprowadzi Włókniarz
Do Mojito.
do naszych celów, które sobie zakładamy.
Do sukcesu.
Także Sławek jeszcze śpi, nie obudził się, ale mamy nadzieję, że obudzi się za chwilę i wszystko ustalimy. I będzie dobrze.
Będzie dobrze. I
Teraz najważniejsze, proszę Państwa,
tak.
tutaj podpisujemy kontrakt z Kamil, z Tobą, zobowiązujący Ciebie do bywania na każdym meczu, który tu będzie na tym stadionie i na każdej imprezie, to niestety musisz podpisać. Nie masz innego wyjścia, jak ja to mówię. My ze naszej strony zobowiązujemy, że będziemy Ci pomagać w dotarciu na te mecze. Pasuje Ci taki kontrakt?
Nie tylko.
Pasuje. To podpisz go jako pierwszy. Moim biurem nikomu nie daję, ale trudno.
To jest osoby, które pomagają czyli coś do tego tyle widać, że cały czas
No dobra. I ja bym proponował, Mirek, żebyś Ty też tu na tym się podpisał, żeby było jak najwięcej świadków tego.
Żeby było jak najwięcej świadków i dowodów.
Tu jest, będzie dla Ciebie, a to jest dla nas oczywiście, który będzie leżał ze wszystkimi kontraktami. O. Gratuluję. Także jesteś z nami?
Oczywiście mamy nadzieję, że Kamil powróci do nas jak najszybciej w roli zawodnika i będziemy dzielnie mu kibicować i wierzyć w niego.
Jak zawodnik.
Kamil, powiedz, jak aktualnie wygląda twoja sytuacja?
No aktualnie można powiedzieć, no są dni wiadomo gorsze i lepsze, ale staram się, żeby były tylko i wyłącznie te lepsze. Wiadomo, jest ciężka praca przede mną, nawet cięższa niż przygotowanie do sezonu, no ale myślę, że szybko, szybko wrócę do zdrowia i mam nadzieję, że na torze.
To tyle już wszyscy tutaj z panów obecnych wyrazili swoje zdanie. Jeśli ktoś z Państwa ma jakieś pytania do którejś z zasiadających tutaj osób, to prosimy. Prosimy się przedstawić, jaka redakcja.
Rafał, Gazeta Internetowa w Częstochowie.pl. Do pana prezesa Polaczka. Chodzi mi o... Chciałem zapytać, kto będzie trenerem, bo z tego wynika, że Sławek Drabik będzie trenerem Włókniarza, tak? Z tego, co pan przed momentem powiedział. I co z Jarkiem Dymkiem w takim razie?
No Jarek Dymek oczywiście jest z nami.
Ale w jakiej roli? W roli menadżera, tak jak wcześniej było?
To znaczy, no, jest z nami. Nie dzielmy stanowisk jeszcze.
Rozumiem. Do pana prezesa Mariana Maślanki. Jaki zakres obowiązków będzie pan miał jako prezes honorowy?
Wynikający z funkcji prezesa przede wszystkim doradztwo i gdzie będzie trzeba reprezentowanie interesów spółki. Ale to mówię, w uzgodnieniu z zarządem i oczywiście z akcjonariuszami.
Czy jeszcze jakieś pytania są?
Ja mam jeszcze pytanie, Czajek. Tutaj skompletowano już skład seniorski. Chciałem zapytać o formację juniorską. Czy już wiadomo, czy Marcin Bubel zostanie w naszym klubie, czy nie?
Znaczy jest taka sytuacja, że rozmawialiśmy z Marcinem Bublem, ja mówiłem Państwu wcześniej o jego problemach. Zawodnik w tym momencie dotarł do porozumienia sam z sobą, jak to powiedziałem, trenuje bardzo intensywnie. Były różne opcje co do jego przynależności klubowej, ale na razie jeszcze dokładnie tego nie rozmawiałem na ten temat, ale uważam, że jest to zawodnik na tyle wartościowy i jeżeli po prostu uwierzy w siebie, ma olbrzymi potencjał, to naprawdę będzie jeździł dla Włókniarza i będzie zdobywał te punkty, ale jak mówię, to jeszcze będziemy wszystko, bo jesteśmy na etapie rozmów w tej chwili jeszcze, ale ci wszyscy wychowankowie, którzy mają licencję w tej chwili, są brani wszyscy po prostu pod uwagę, a najlepsi no, zostaną wybrani po prostu w czasie eliminacji takich wewnętrznych. Mamy ich na tylu, że możemy z czego wybierać.
Nie śpi, uśmiechnij się.
Nie? Ja dzisiaj jeździłem kiedy?
Czy jakieś kolejne pytania mamy?
Myślę, że na pewno każdy będzie tu z dziennikarzy chciał indywidualnych wywiadów i tak dalej.
Tak, dokładnie.
To myślę, w drugiej części konferencji to jest do zrobienia.
Tak, czyli tą oficjalną część możemy już zakończyć.
No.
Zawodnicy i szefostwo klubu jest do Państwa dyspozycji. Dziękuję za przybycie i w imieniu całego zarządu zarówno spółki, jak i stowarzyszenia życzę wesołych świąt.
Dziękuję bardzo.